Siemanko widzę, witajcie, przed wami długo wyczekiwany materiał odnośnie czołgów premium ósmego tieru. W tym filmie postaram się właśnie przedstawić, jakie czołgi według mnie są najlepsze, a jakie najgorsze. I przypomnę wam jeszcze raz, że to jest tylko i wyłącznie moja opinia. Wasze zdanie może się totalnie różnić, możecie mieć inny styl gry niż ja, możecie bardziej wykorzystywać niektóre czołgi, których ja mniej wykorzystuję i tak dalej. Miejcie to na uwadze. Przypomnę wam jeszcze, że wybór czołgu premium najczęściej dla niektórych graczy na przykład mają tylko jedną premkę albo w ogóle nie mają premki, więc to jest kwestia dosyć sporej inwestycji. Mimo wszystko te czołgi kosztują powiedzmy od stu do dwustu złotych i nie każdy sobie może na to pozwolić, dlatego też warto wybrać pojazd, który będzie dobry i pojazd, który będziecie się cieszyć właśnie z gry i będziecie przyjemnie zarabiać kredyty, bo taki jest powód główny, ale też i ekspienie załogi, no i wasz styl gry, żeby wam to wszystko pasowało. No to chyba zaczynajmy. Na samym starcie mamy L T czterdzieści dwa i tu możecie być bardzo zaskoczeni, ale ja nie jestem fanem tego lighta. Ja wiem, że według statystyk i tak dalej ten pojazd ma fenomenalne parametry, ale ja jak grałem i markowałem ten pojazd, to szczerze on nie dawał mi takiej e, fenomenalnej frajdy, nie za bardzo się odnajdywałem, cały czas ten czołg się pali. To jest jedyny czołg w całej grze, e, na którym zawsze grałem z gaśnicą, jak markowałem chyba. Dlatego ja go wrzucę jako daję radę albo ok. Wiem, że przez niektórych graczy on może być uznany jako mega O P albo mocny, jednak według mnie to jest takie bardziej daję radę ok, wrzuciłem go jako daję radę. Obiekt dwa siedem cztery A. No i to jest pojazd, który według mnie też oczywiście daje radę. Jest to trochę gorsza wersja Lisa, tak podsumowując. Potem mamy K U pięć, czyli pojazd, który niedawno został wrzucony za obligację do sklepu. Szczerze miałem większe oczekiwania co do tego pojazdu, wydawało mi się, że będzie lepszy. Przypominam, on ma preferencyjny matchmaking do dziewiątych poziomów, co jest ważne mimo wszystko. Jednak ja grając tym pojazdem jakoś w ogóle nie potrafiłem się odnaleźć w tych bitwach, te wszystkie medy ósmego tieru strzały mnie po tych ogromnych weak spotach jak chciały, dlatego właśnie zastanawiam się pomiędzy słaby a tragedia, ale wrzucę jako raczej pojazd słaby, głównie przez to, że ten czołg ma premium matchmaking. No i mamy Panterę osiem osiem. Tutaj według mnie wybór jest taki, że albo ok, albo daję radę i chyba dam jako daję radę, bo podoba mi się ten D P M właśnie w Panterze osiem osiem. Następny czołg to jest Schwachpanzer, Schwachpanzer pięćdziesiąt osiem, no i to według mnie jest pojazd chyba słaby, tak go zdefiniuję, ewentualnie tragedia, no ogólnie nic specjalnego i tyle. Następnie jest V K, no i tu też wybór pomiędzy słaby albo tragedia. Wrzucę na dziesiąte tiery, nie mamy jakiegoś fantastycznego działa, co prawda alfa jest przyjemna, możemy tam fajnie się pokontować, ale na dłuższą metę nie jest to pojazd przyjemny do zarabiania i grania tak długodystansowo. Nie jestem jakimś wielkim fanem, ale dam jako pojazd słaby. No i pora na tą fałkę. Powiem wam, że prędkość maksymalna dwadzieścia kilometrów na godzinę plus ten ogromny weak spot, który jest dosyć z przodu. No i ogólnie Jakby totalny kloc według mnie, nie warty uwagi, raczej tragiczny pojazd, no i tego się trzymajmy. Teraz niemiecki Bulldog, no i tutaj go wrzucam jako czołg, który daje radę. Według mnie niemiecki Bulldog jest naprawdę fajny, można nim robić bardzo dobre wyniki, jeżeli chodzi o damage, też można pospotować, bo to jest czołg lekki. Co prawda wśród tych ósemek e, trochę ma stratę w wypadku właśnie kamuflażu i tak dalej, porównując do innych pojazdów, ale nadal jak wrzucicie odpowiednie wyposażenie, to będziecie mogli na luzie pospotować, bo to są ósme tiery e, i ci gracze najczęściej jakoś tak mega wykokszeni nie są. Dlatego ja polecam tego Bulldoga właśnie głównie przez to, że można im zarówno robić damage, jak i spotować. I to jest fajne. Ogólnie też bardzo ważna rzecz, którą wam wspomnę, to jest to, że warto jest wybrać taki czołg, który, weźmy sobie pod uwagę tego Mauser Bresiara, tak? Czołg, który jedzie dwadzieścia kilometrów na godzinę, czołg, którym jak będziemy grać, to zagranie dwudziestu bitew, nie wiem, pięćdziesięciu, już nam ten czołg się tak naprawdę nudzi. A w wypadku takiego Bulldoga to możemy właśnie, czy Meda, i grać sobie agresywnie, defensywnie, coś pospotować, pasywnie, mamy jakby więcej możliwości, no i granie tego typu pojazdami według mnie jest o wiele przyjemniejsze i będą nam się jakby rzadziej nudzić. To też jest warte zanotowania. Następnie Lew, dobrze znana premka, wrzucam go jako pojazd ok, ale też kwalifikowałby się jako czołg, który daje radę. Co prawda jakiś już czas temu nie grałem tym lwem, ale jest jak najbardziej w porządku. Kanoniak Panzer sto pięć. Ja nie jestem fanem niszczycieli, ale uważam, że ten czołg jest no słaby, ewentualnie tragedia. Jest też ten Kanoniak Panzer dziewięćdziesiąt, no to może tego dziewięćdziesiąt wrzuciłbym jako tragedia, a ten czołg jako słaby, ale ogólnie to nie jestem fanem w ogóle tego typu rozwiązań jak na niszczyciela i nie uważam, że to jest dobra premka. Teraz mamy Skorpiona i Skorpiona ja wrzucę jako czołg, który daje radę. Uważam, że no tak, fajna alfa, mobilność, obracana wieża, e, te, no jest po prostu fajnym niszczycielem takim i do agresywnej, i do defensywnej gry. Teraz mamy T pięćdziesiąt cztery Freeze Prototype'a. Ja za dużo nie zagrałem bitew tym czołgiem, dlatego zastanawiam się, czy nie, nie dać przypadkiem właśnie braku zdania, ale raczej sklasyfikowałbym ten pojazd jako ok. I tak się chyba bym zatrzymał, wypada gorzej raczej niż dwa siedem cztery A. Tam widziałem kilka powtórek na tym czołgu też, kilka razy coś tam zagrałem, ale nie, nie na tyle dużo, żeby się dobrze wypowiedzieć. Jednak ogólnie uważam, że to jest pojazd ok. Może zmienię swoje zdanie, pewnie będzie jeszcze jakiś odcinek, nie wiem, za rok z takiego rankingu czy coś, e, więc może wtedy zmienię swoje zdanie. Gwardzista, tu jestem pozytywnie zaskoczony. Ja myślałem, że ten czołg jest słaby, e, ale na pewno go bym wrzucił jako czołg, który jest ok, ewentualnie też daje radę, tak się zastanawiam, ale powiedzmy, że trzymajmy się tego ok, niech tam zostanie, jednak to jest czołg jak najbardziej, który mnie zaskoczył i to pozytywnie, jak nim grałem.
T cztery czterysta, według mnie to jest pojazd, który jest mocny, ma naprawdę fantastyczny D P M, możemy się tam pokontować coś, uważam, że jest naprawdę fajny i warty właśnie posiadania. K W cztery Kreslawski, tu możecie się trochę zdziwić, ale wrzucę ten pojazd jako słaby, jednak zastanawiam się, czego nie wrzucić jako ok. Nie jest to według mnie tragedia, po zmianach nie grało mi się nim aż tak źle, ale wrzucę powiedzmy go jako słaby. Może jak zagram więcej bitew tym czołgiem, to zmienię swoje zdanie. Teraz mamy tego Räumpanzera, według mnie no to, to jest pojazd słaby, ewentualnie też tragedia, ale powiedzmy niech się trzyma jako czołg słaby, nic specjalnego. Następnie mamy Mutsa, a Mutsa to jest Schwachpanzer, więc tu go wrzucimy w to samo miejsce. Kampfpanzer zero siedem. Według mnie to jest czołg, który jest mocny, ostatnio nim grałem naprawdę dużo, fantastyczny D P M, bardzo dobra mobilność, trochę brak pancerza, ale mimo wszystko ten czołg potrafi coś poodbijać. I ja wielokrotnie strzelając do tego Kampfpanzera się odbijam. Sam jak nim grałem, to miałem takie dziwne właśnie strzały, które się ode mnie odbijały i uważam, że to jest no, czołg mocny. E siedem pięć T S, wrzucę go w to samo miejsce, gdzie jest Löwe. Uważam, że to są dosyć podobne czołgi. E siedem pięć T S jest trochę bardziej mobilne, ale ma ten weak spot właśnie na wieży, który jest trochę irytujący. Mauser Brecher to jest to samo co V K. Jagdtiger, według mnie to jest pojazd raczej tragedia, ewentualnie słaby. Nie, no to jako czołg tragedia. Co prawda ma on preferencyjny matchmaking, ale czasy się zmieniły. Każda ósemka już ma tyle penetracji, że przebije tego Jagdtigera właśnie w tą nadbudówkę. Nie mamy mobilności za bardzo, nie mamy w ogóle tam kamuflażu, no i nie gra się tym czołgiem jakby... To, to nie jest Jagdtiger, który był sześć lat temu, gdzie można by było mówić, że to jest całkiem przyjemna premka. W ogóle się tym, z tym nie zgadzam. H W K trzydzieści, ja wrzucę H W K jako czołg, który daje radę, bardzo zbliżony do tego Bulldoga, też go zmarkowałem. Dobra, dwururka, ja wrzucam jako pojazd mocny, bardzo przyjemnie mi się nim grało e, ostatnimi czasy. E, no mamy dwa działa, wiadomo, e, fantastyczną stabilizację i to jest czołg, który no, jest bardzo przyjemny po prostu w graniu. E, I też ok pancerz. Jest problem trochę taki, że obok wieży nas mogą przebić i to jest irytujące, no ale to jest po prostu czołg mocny. I S trzy A, ja I S A trzy A widzę jako pojazd, który jest ok. Jeżeli zagramy na bliski dystans, na takiej mapie zamkniętej, to możemy zrobić naprawdę spore zaskoczenie, w sensie gdzieś się wychylić, wpakować te trzy pociski i też fajny jest ten system, który powoduje, że jeżeli wystrzelamy wszystko, to ładujemy najszybciej. Jakby to jest jeszcze lepszy system niż właśnie te włoskie magazynki, dlatego go wrzucam jako pojazd ok. To jest warto zaznaczyć, że I S trzy A w, na, na turniejach jeden na jeden, tam nie wiem, trzy na trzy, siedem na siedem, na ósmych tierach może zrobić ogromną różnicę. Jeżeli gracz będzie grać oczywiście nim skutecznie i będzie przebijać te swoje pociski, no to to jest pojazd też trochę do takich turniejów, do zaskoczenia przeciwnika gdzieś, bo ten magazynek może siać spustoszenie. I S U sto pięćdziesiąt dwa K, tutaj wrzucam ten pojazd jako brak zdania, nigdy chyba nie zagrałem tym czołgiem. T dziewięćdziesiąt dwa, mamy tutaj całkiem przyjemnego lighta, I raczej wrzucam go jako pojazd, który daje radę. Co prawda jakoś bardzo dużo bitew nie zagrałem tym czołgiem, ale jest ok. T L jeden L P C to jest ten czołg orkiestra, z tego co kojarzę. I szczerze nie pamiętam do końca, jak się nim grało, jak się, jak się on odnajduje, też jest rzadko chyba widywany na randomie, więc go wrzucę jako brak zdania. Tak samo T dziewięćdziesiąt pięć E dwa nie za bardzo kojarzę, czy to jest w ogóle czołg warty uwagi, ale już go wrzucę jako brak zdania. M czterdzieści sześć Patton K R, ja uważam, że to jest słaby pojazd. Tragiczny chyba nie, bo to jest med i coś tam można przerotować, ale raczej no nie jestem fanem, uważam, że jest po prostu słaby. A M B T, tutaj według mnie ten czołg jak najbardziej daje radę, jest w porządku, trochę mu brakuje do Progetto, a nawet całkiem sporo. W sumie on też może trochę poodbijać, zastanawiam się, czy po prostu go, go dać jako mocny, czy daje radę, ale wrzucę go chyba jako pojazd, który daje radę i bardziej mi pasuje w tej grupie. Renegat, no i tutaj Renegatem jest tak, że czasami mam takie sesje, gdzie gram powiedzmy na poziomie czterech tysięcy średnich uszkodzeń, wszystko mi wychodzi w ogóle, a czasami mam takie momenty, że znajdę po drugiej stronie przeciwnika, który potrafi celować, potrafi wycelować w te włazy, ten, znaczy ten jeden właz, który jest ogromny, no i wtedy ten Renegat aż taki mocny nie jest. Fajna penetracja i w ogóle, ale raczej to pojazd jako mocny, no naciągane to by było, dlatego wrzucę go jako czołg, który daje radę, jednak jak najbardziej mógłby to być pojazd mocny, ale chyba tak zostanę. Potem mamy Defendera, no i tu zastanawiam się, raczej jako czołg, który daje radę, to działo nie jest e, takie przyjemne w grze, będziecie strzelać po prostu mnóstwo kalafiorów i tak dalej, brakuje celności, e, jednak ten pancerz, no jak was rzuci na ósemki, siódemki i tak dalej, no to nikt was nie będzie przebijać. Fajnie można grać też turnieje tym Defenderem, bo takie czołgi jak A M X pięćdziesiąt sto i tak dalej mają problemy, żeby przebić tego Defendera i w sumie dużo pojazdów, więc ten pancerz jest naprawdę mocny, ta dolna płyta potrafi mnóstwo odbić. Problemy trochę z tym działem, ale wrzucę go jako pojazd, który daje radę. O, teraz może być ciekawie, bo I S sześć. Według mnie I S sześć jest lepszy niż Defender w takiej, takiej konfrontacji, jeżeli chodzi o bitwy losowe, bo I S A sześć może maksymalnie wyrzucić na dziewiąte tiery, Defendera na dziesiątki. I to jest ogromna zaleta I S A sześć. No problemem jest to, że I S sześć, no co prawda dostał buffa do penetracji, ma tej penetracji sto dziewięćdziesiąt sześć, to jest czołg ciężki i ogólnie jak ktoś dobrze gra, to jak najbardziej może go wykorzystać, fajny D P M i tak dalej. I ja zastanawiam się, czy go nie wrzucić jako pojazd mocny, chociaż no chyba mimo wszystko, tak patrząc na dwururkę T cztery cztery sto i Kamppansera, to raczej by on do końca do tej grupy nie pasował, dlatego wrzucę go jako pojazd daje radę, ale według mnie tak właśnie I S sześć lepszy niż Defender w takim ogólnym rozrachunku. I to mi trochę tak nie pasuje, ale ta grupa bardziej mi odpowiada niż ta grupa mocne. Potem mamy I S A pięć. I S pięć został też zmieniony. Ja w odcinku chyba o obligacji o tym troszeczkę zapomniałem. Jak zagrałem tym czołgiem, to go mogę śmiało rzucić jako pojazd ok, jednak nie zalicza się to jako pojazd, który daje radę i jakiś jest słaby, według mnie jest po prostu ok.
Następnie mamy T sto trzy. Nie wiem, jest sporo jakichś fanów, lepszych graczy i uważają, że ten pojazd na przyk-, na przykład, na przykład by go zaliczyli jako pojazd, który daje radę albo jest mocny. I według mnie ten pojazd jest słaby. E, to jest T D, który jest stodołą, który nie ma kamuflażu, może ma jakieś tam okej działo, ale no totalnie ja nie widzę takiego stylu gry, który mi, mi odpowiadał właśnie grając tym T sto trzy i nie jestem w ogóle żadnym fanem tego pojazdu. Według mnie to jest pojazd po prostu słaby. E, S U sto trzydzieści P M, według mnie to jest bardzo podobny czołg do Skorpiona i go praktycznie klasyfikuję tak samo, bardzo zbliżone parametry, styl gry niemalże identyczny. Wrzucam właśnie go, e, tak samo, e, z Skorpionem. Mamy teraz Super Pershinga i Super Pershing z turbosprężarką. E, naprawdę daje radę i go wrzucam jako pojazd, który daje radę. Nie zaliczyłbym go jako pojazd mocny i też, e, wydaje mi się, że jest lepszy niż ok, chociaż bardziej pomiędzy daje radę ok bym go uplasował, ale nie powiedzmy, że niech daje radę. Potem mamy pilota. No i pilot według mnie to jest pojazd raczej słaby, ewentualnie też tragiczny. E, sam do końca nie wiem, gdzie by go wrzucić, najlepiej gdzieś pomiędzy, ale dajmy go jako pojazd, który jest słaby. T czterdzieści dwa, e, to jest ten pojazd tego serialu i też nie mam zdania, więc go wrzucam jako brak zdania. Aston Rex, przez wiele osób uznawany jako mocny czołg premium, według mnie to jest pojazd, który co najwyżej daje radę. Nie jestem w ogóle żadnym fanem magazynków, które mają cztery sekundy pomiędzy pociskami. To jest jakby sprzeczne z ideą magazynka według mnie i to mnie bardzo irytowało, jak grałem tym Astronem. Nawet nie wiem, czy bym go nie wrzucił jako pojazd, który jest ok, ale powiedzmy daje radę, no bo jeżeli tam bezpośredniej konfrontacji z jakimś ósmym tierem wyjedziemy, no to teoretycznie tam go kasujemy na magazynek i to jest fajne w nim. Niech to będzie pojazd, który daje radę. E, potem mamy M sześć A dwa A jeden, czyli kartofla. Według mnie czołg, który jest raczej słaby, nie do końca na dzisiejsze czasy w wocie. Następnie Chrysler. Chrysler przez wiele osób jest słabo oceniany. Według mnie to jest pojazd, który bym sklasyfikował jako czołg, który daje radę. Jest ok, da się nim grać. Jeżeli ktoś potrafi się kontować, to nawet dziewiąte, dziesiąte tiery będą się od was odbijać. E, ma bardzo fajny pancerz. Trochę mnie, e, denerwuje to, że ta wieża jest z tyłu, przez co nie mamy tej depresji działa, e, ale to jest jak najbardziej pojazd, który daje radę. Następnie mamy Patriota. Ja bardzo lubię Patriota, ale bez przesady, możemy go przebić po wieży i tak dalej. To jest pojazd, który według mnie daje radę. Następnie jest Joch. Jochem grałem bardzo mało, więc nie będę się jakoś wypowiadać też specjalnie. Raczej to jest pojazd, który jest ok, ewentualnie daje radę. Wrzucę go jako pojazd ok, bo jakoś niespecjalnie zrobił na mnie, e, pozytywne wrażenie. T siedemdziesiąt siedem to jest pojazd, który jest słaby. Absolutny brak D P M-u, to nie jest w ogóle podobne do T pięćdziesiąt siedem Heavy, chyba że z wyglądu. To jest, e, tym się gra to zupełnie inaczej, e, i w ogóle mi nie podpasował ten magazynek. L C Even, no i tu też jest dosyć ciekawy case, bo L C Even jest pojazdem, który ma niesamowity kamuflaż i na otwartych mapach będziemy absolutnym królem.
Jeżeli nasza drużyna będzie strzelać po naszej asyście. I tu jest problem, bo L C jeden nie ma jakiegoś takiego super magazynka i w takiej konfrontacji z innymi lightami taki jeden na jeden bardzo często będzie przegrywać. Co prawda plusem jest to, że jest mały, od niedawno też markowałem go bez amunicji, ale jak z tego co pamiętam, jak grałem właśnie i strzelałem normalnie tym czołgiem, no to ten magazynek nie dawał za bardzo roboty, no więc go wrzucę jako pojazd, który daje radę, dlatego że w wocie też mamy mapy, na których nie da się spotować, w wocie też mamy drużyny, którym nie da się spotować i nie korzystają z tego, co spotujemy, i to jest minus tego L C jeden. M cztery Revaloris to jest pojazd według mnie ok, pojazd, który możecie fajnie tam przysnajpić, jakaś druga, trzecia linia, taki trochę niszczyciel w stylu gry, jednak też nie jest to pojazd, którym będziecie wygrywać flanki i tak dalej. Pojazd ok. Następnie mamy tutaj Buraska i to jest pojazd, który zdecydowanie jest mega O P, wrzucamy go śmiało na tą listę. Potem mamy Lorkę czterdzieści T i to jest raczej czołg ok, ewentualnie słaby. Tak się zastanawiam, gdzie wrzucić. Skoro T siedemdziesiąt siedem jest tutaj, to ja go wrzucę jako pojazd ok. Jednak ta Lorka w obecnych czasach to nic, nic specjalnego. Potem mamy F C M A. F C M ma preferencyjny matchmaking, to też jest ważne, ale chyba nie widzę go jako pojazd ok, raczej wrzuciłbym go jako pojazd słaby mimo wszystko. No i Senlac. Senlac według mnie jest pojazdem ok, jakoś tak niespecjalnie mi się nim dobrze grało. Potem mamy Centurion Rack. Centurion Rack to jest pojazd, który daje radę, przez wiele osób ten pojazd jest totalnie zapomniany i nie brany pod uwagę. Można nim fajnie pograć właśnie i zarabiać te kredyty. Następnie mamy Calibana. No i tu według mnie ten pojazd jakby nie powinniśmy go w ogóle oceniać, bo to nie jest do końca czołg premium, w sensie teoretycznie jest, ale problem z Calibanem jest taki, że to jest taka typowa zabawka. I jeżeli chcecie zarabiać kredyty, to w ogóle nie kierujcie się Calibanem, bo to jest czołg, którym sobie zagracie tak właśnie na odstresowanie, nie skupiacie się na zarabianiu kredytu, więc wrzucam jako brak zdania. Teraz mamy Żółwika ósmego tieru. Ja go wrzucam po prostu jako brak zdania, bo szczerze nie zagrałem dużo bitew, chociaż ma on fantastyczny D P M, więc jest warty uwagi jak najbardziej. Jednak ja za bardzo się nie wypowiem. Potem T trzy cztery. T trzy cztery, jedna z starszych premek w wocie, ja ją dobrze pamiętam. No i tak z biegiem czasu ona coraz to bardziej spada w tej hierarchii. Wydaje mi się, że to jest pojazd raczej słaby na obecne czasy, ewentualnie ok, ale chyba mimo wszystko bym rzucił go jako pojazd słaby. Potem T S pięć. T S pięć według mnie daje radę. Dobry czołg na linię frontu, ma bardzo dobry D P M, jak to mówi chyba Cygan, więc jest ok. T S pięć, fajny też pancerz. No i mamy E B R-a, to jest według mnie pojazd mega O P, zdecydowanie przesadzony.
Pojazd, który za bardzo też nie jest dostępny w obecnym czasie w wocie. Trochę według mnie W G buduje taką nagonkę na, te, na tego Ebra, dlatego że był kilka razy dostępny, ale w ostatnim czasie prawie w ogóle, gdzie wszystkie praktycznie czołgi premium były dostępne w sklepie. No i może, tak jakby wiecie, kiedyś typ pięćdziesiąt dziewięć był takim legendarnym pojazdem, teraz trochę jest może taka nagonka na tego Ebra, żeby stał się legendarnym czołgiem. Eber bardzo fajny, to jest light, którym możemy robić i damage, i spotować, i też tak naprawdę to jest kołowiec, który niszczy jakiekolwiek pasywne spotowanie. Fantastyczna premka, świetnie się nią gra i jest mega przyjemność właśnie grania z takim kołowcem. A M X C D C to według mnie to jest pojazd raczej tragiczny, kompletnie nie nadaje się na obecne czasy. Alt Proto, pojazd, no zastanawiam się, gdzie go wrzucić, czy OK, czy pojazd, który daje radę. E, chyba go wrzucę jako pojazd, który daje radę, mimo wszystko. Całkiem przyjemnie mi się nie grało, pamiętam na początku, jak wychodził. E, Somuła, no i tu powiem wam zupełnie szczerze, że co do Somuły za bardzo się nie wypowiem, bo Somułą za bardzo też nie grałem. A M X M cztery Liberté, tu wydaje mi się, że to jest raczej czołg ok, ewentualnie daje radę, bo ostatnio mi się nim fajnie grało. Sam się teraz zastanawiam, gdzie by go wrzucić, chyba ok. Specyficzny styl gry, nie możemy pokazywać tych boczków za bardzo i pod odpowiednim kątem, znaczy odpowiednio się kątować. Jest trochę też ten włas i tak dalej, ale dosyć twardy pancerz, na który sporo osób też się nabiera właśnie, żeby przebić dolna płyta mocno opancerzona. Czołg specyficzny, nagrywałem film, polecam się z nim zapoznać. Może bym go wrzucił też jako daję radę, ale na razie tak zostawmy. Mamy kolejny, kolejnego niszczyciela, tu w ogóle się nie wypowiem, ani jednej bitwy nie zagrałem tym C D C-kiem, znaczy tym A M X-em C D Assault sto pięć. Słyszałem, od, chyba Ajuxi nim grał i miał bardzo pozytywne zdanie, ale ja akurat się nie wypowiem. Mamy potem Chieftaina T dziewięć pięć, to jest pojazd taki niespecjalny, według mnie ok. Podobne zdanie mam na temat tego F V cztery tysiące dwieście dwa, który kiedyś, możecie kojarzyć, był dziesiątym tierem w ogóle, ale został w ogóle tak, tak zmieniony. Ogólnie nie lubię strzelać do tego F V cztery tysiące dwieście dwa, bo bardzo często się od tego pojazdu odbijam, aczkolwiek jak ja gram tym czołgiem, no to wtedy tego pancerza jakoś nie mam. Dobra, mamy teraz Carnarvona Action X. Wiem, że Carnarvon z drzewka jest pojazdem lepszym niż Carnarvon Action X, jednak Carnarvon Action X mimo wszystko nadal jest bardzo dobry. Ja go wrzucę jako pojazd, który daje radę, jest ok. Teraz mamy tego Charlemagne i to jest według mnie pojazd dosyć ciekawy. Możemy go kupić za obligacje po rankedach, jest taka możliwość, tam taki jest sklepik za obligacje specjalny co jakiś czas. No i mamy bardzo wolne pociski z tego co kojarzę. Ja nim zagrałem kilka bitew i muszę przyznać, że to jest według mnie pojazd ok, mimo wszystko.
Raczej też bym go nie wrzucił jako pojazd, który daje radę. Też nie sklasyfikowałbym go jako pojazd słaby, może jakoś bardziej pomiędzy, ale raczej to jest pojazd ok, ogólnie tak, w takim rozrachunku. Potem mamy tego Giesora, Gisora. Według mnie to jest pojazd dosyć podobny do Lorki, ewentualnie raczej bym go nie wrzucił, nie widzę go w tej grupie, ale powiedzmy trochę może lepszy od Lorki ten Gisor jest. No i widzę go właśnie na tym samym, na tej samej linii, czyli ok. Następnie mamy Emila, no i tym Emilem niestety nie grałem, aczkolwiek Emilem z drzewka grałem bardzo dużo i mi się grało fantastycznie i muszę w najbliższym czasie na pewno nim zagrać i wyrobić sobie jakieś zdania na temat tego pojazdu, dlatego go wrzucę jako czołg, który nie daje rady, znaczy brak zdania. Potem mamy S T R V S jeden i to jest pojazd, który ma fantastyczną penetrację i tak dalej, jednak to nie jest pojazd na tyle uniwersalny jak Skorpion i Su sto trzydzieści, dlatego go wrzucę jako pojazd ok. On jest mocno ograniczony do tego, co się dzieje. Jeżeli będziecie mieć sojuszników, którzy będą wam świecić i tak dalej, to może być pojazd, który jest, daje, który daje radę, ale według mnie jest po prostu ok. Nic specjalnego, ewentualnie też można go wrzucić słabe momentami. No to wszystko zależy od tego, jaką wam mapę rzuci i tak dalej. Mocno sytuacyjny pojazd, taki typowy niszczyciel szwedzki. Niektórzy są fanami, niektórzy nienawidzą. No i mamy Bizonta i tu możecie być trochę zaskoczeni, bo według mnie ten pojazd jak najbardziej daje radę. Rozegrałem nim trochę bitew i powiem wam, że było całkiem spoko. Zmarkowałem też ten pojazd. Mam taką opinię, że to jest czołg, który daje radę na tym małym wocie. Wiem, że będzie mu brakować D P M-u i tak dalej, ale ma też inne fajne parametry. M czterdzieści jeden D, podobnie jak Senlak, wrzuciłbym go w tą właśnie rubrykę. Brakuje trochę tej alfy, żeby go wrzucić wyżej i tak przyjemnie się nie robi damage'a jak właśnie tym bulldogiem według mnie, dlatego to jest pojazd ok. T trzy cztery trzy, czołg, który ma preferencyjny matchmaking. Ja nie jestem fanem mimo wszystko nadal tego pojazdu, jakoś nie mogę się do niego przekonać i go nie wrzucę jako pojazd, który daje radę, wrzucę go jako pojazd ok. No nic takiego specjalnego, ten długi czas ładowania i tak dalej. Nie jestem fanem tego właśnie rozwiązania. Potem mamy sto dwanaście i Alpine Tiger. No i to są pojazdy, które no mimo wszystko według mnie są gorsze niż, niż I S sześć. Pomimo tego, że według parametrów na przykład Alpine Tiger tam też ma preferencyjny matchmaking i tak dalej, ale nie wiem, jakoś tak I S sześć mi bardziej pasuje. Może ze względu właśnie na to, że to jest radziecki czołg, nie wiem o co chodzi, ale przyjemniej mi się gra właśnie I S sześć niż tymi czołgami i widzę taką różnicę. S T A dwa, pojazd, który można zaliczyć jako ok, tam jest fajny D P M, brak pancerza, e, specyficzny i taki bardzo ostrożny styl gry. E, momentami po prostu nazwijmy to, że to jest pojazd ok, w takim ogólnym rozrachunku. Skoda T pięćdziesiąt sześć to jest według mnie dziewiąty tier, a nie ósmy, e, więc go wrzucam oczywiście jako czołg, który jest mega O P. E, potem mamy Lisa, no i z Lisem, e, Lisa widzę jako czołg, który jest mocny, e, fajna polska premka, czołg średni, e, bardzo polecam, można też sobie robić, e, polskie medy, dzięki temu w sensie szkoli załogę. Naprawdę bardzo przyjemnie się gra Lisem, e, i markuję go. Lansen C, no i tu jest pojazd podobny do tego Alt Proto.
I go wrzucę jako pojazd, który daje radę. Mimo według mnie Alt Proto jest przykładowo lepszy niż Lansen, ale Lansen też nie zaliczam, chociaż w sumie, tak sobie myślę, jeżeli to jest Revaloris, ja fan... nie no, wrzucę jako pojazd, który jest ok. Brakowało mi tej stabilizacji i tego, że nie można było się od razu wychylić i strzelić. E, wrzucę go jako pojazd ok, mimo wszystko. Jakoś tak mi ten Lansen nie przypasował. S T R V osiemdziesiąt jeden to jest pojazd, którym nigdy nie zagrałem. Bofors Tornvagn e, to jest pojazd, który ma fantastyczną wieżę i tak dalej, jednak on w ogóle nie ma D P M-u i na tym sporo traci w moich oczach, że po prostu czasami nie spłacimy siebie w takim sensie, że jeżeli przeciwnik nas zraszuje, to co z tego, że będziemy grać na wieżę, możemy dać jakieś peski na dojeździe, jak my nie przeładujemy i nie oddamy wystarczająco dużo za darmo. E, dlatego go wrzucam jako pojazd, który jest ok, ewentualnie słaby, ale chyba mimo wszystko jest to pojazd ok, no bo nawet jak narzuci na te wyższe tiery, to możemy całkiem sporo tą wieżą poodbijać i tak dalej. Progetto według mnie to jest top jeden czołg premium w ogóle w całej grze, taki pojazd, którym może jest trochę nudniejszy niż Burask do grania, ale pojazd, który ma, w sensie pojazd, którym ciągle będziemy robić bardzo dobry damage, jeżeli jesteśmy mocnymi graczami i potrafimy go wykorzystać. No idealny ten, prawie że idealny system włoski magazynkowy, super mobilność i tak dalej. Buraskiem możemy zagrać trochę, czy momentami jak czołgiem lekkim, trochę jak takim medem, i możemy zmieniać ten styl gry, natomiast Progetto to jest taki typowy damage dealer. Według mnie fantastyczny właśnie czołg premium. sto dwadzieścia dwa T M, no to jest dosyć specyficzny czołg średni, brakuje też mu tego D P M-u. Zastanawiam się, czy go bardziej widzę w tej rubryce jako czołg, który daje radę, czy czołg, który jest ok. Chyba mimo wszystko wrzucę go jako ok, bo bym skrzywdził, skrzywdził trochę to T trzy cztery trzy, jak tak mi się wydaje. Potem mamy typa pięć dziewięć i według mnie typ pięćdziesiąt dziewięć po zmianach to jest czołg, który jest mocny. Bardzo przyjemnie mi się nim grało i markowało. Zmarkowałem i złotego, i zwykłego typa, e, więc to jest pojazd mocny. Potem mamy W Z, tego niszczyciela. O, ja szczerze mam za mało bitew, żeby się wypowiedzieć na temat tego niszczyciela, tak samo Primo Victory. Natomiast Skoda T dwadzieścia siedem to jest czołg, który według mnie jest trochę przehypowany przez niektórych graczy. Chyba e, nawet Multi go całkiem wysoko ocenił. Ja uważam, że to jest czołg, który maksymalnie jest ok. Ten magazynek trzy pociski po dwieście czterdzieści to jest naprawdę nic. Czasami nam jeden pocisk nie wejdzie, czasami nawet i dwa. Ja jak markowałem ten pojazd, to tak się irytowałem na ten magazynek, grało mi się nim coraz gorzej. W ogóle nie jestem fanem tego rozwiązania, uważam, że Skoda T dwadzieścia siedem maksymalnie ok, wyżej tego pojazdu nie widzę. S H P T K to jest według mnie czołg bardzo mocny, w sensie mega, mega O P, tak go wrzucam do tej grupy. Fantastyczne działo, no tak naprawdę mamy wszystko, mobilność i tak dalej, no tylko wiadomo, że nie mamy pancerza, musimy trochę też ten kamuflaż zboostować, bo trochę mu brakuje. No ale według mnie to jest nadal mega O P pojazd i w szczególności jak zagracie sobie jak Pluton z czołgiem lekkim i on będzie wam mówić, co spotuje, możecie cały czas strzelać, no coś fantastycznego właśnie jako niszczy... Mimo że ja nie lubię niszczycieli, to powiem wam osobiście, że S H P T K jest fantastycznym czołgiem dla mnie. pięćdziesiąt T P prototyp.
No i tutaj e, szczerze zastanawiam się, czy go nie wrzucić jako pojazd mocny. Ja jestem fanem tego e, właśnie tej polskiej premki. No ale chyba przez to, że mam matchmaking na te dziesiąte tiery, na tych dziesiątkach już tak przyjemnie się nie gra, e, no to go wrzucę jako pojazd, który daje radę. Aczkolwiek on jest trochę tak pomiędzy. No i dobra, to było na tyle. Tu był mój ranking czołgów, możecie sobie sami jeszcze dokładnie zobaczyć. Oceniłem wszystkie czołgi praktycznie, które są w grze. Chyba brakowało tego Kany jak Pancera dziewięćdziesiąt, a ja go bym wrzucił jako czołg tragiczny i Kirowetsa, z tego co mi się wydaje i z tego co tak na szybko sprawdziłem, ale to jest czołg, który nie ma zdania, bo w momencie kiedy on wychodził, ja byłem na nartach i nie mogłem go w ogóle przetestować ani nic. E, więc tak to się według mnie prezentuje. Jestem ciekaw waszego zdania i waszych list. Zlinkuję wam pewnie w opisie albo pod komentarzem. I też jeżeli chcecie stworzyć ze swoimi znajomymi czy coś rankingi i podyskutować, to zapraszam serdecznie do sekcji komentarzy. Co wy sądzicie o tym rankingu? Czy się z czymś absolutnie nie zgadzacie, zgadzacie? Każdy ma swoje zdanie, wiadomo, własne odczucia. Niektóre, niektórym będzie to pasować, niektórym coś innego. Mimo wszystko, jeżeli materiał wam się podobał, to zapraszam was do ocenienia go i zasubskrybowania kanału po więcej treści. To było na tyle. Ja się z wami żegnam. Trzymajcie się. To elo.